Edirne in modern Turkey is the site of the old Roman town of Adrianople.
Edirne we współczesnej Turcji w czasach rzymskich zwane Adrianopolem.
I'm Matthew Settle.
Nazywam się Matthew Settle.
In August three seventy-eight A D, a Roman army of twenty thousand, commanded by the Emperor Valens, faced a barbarian horde of over a hundred thousand under their leader, Fritigern.
W sierpniu trzysta siedemdziesiątego ósmego roku dwadzieścia tysięcy Rzymian pod dowództwem cesarza Walensa stanęło naprzeciw ponad stutysięcznej armii barbarzyńców dowodzonych przez Fritigerna.
They had to be stopped, or barbarian tribes from the German forest to the steppes of Asia would flood in and destroy the old empire.
Barbarzyńców trzeba zatrzymać, inaczej plemiona z germańskich puszcz i azjatyckich stepów zaleją i zniszczą imperium.
The Romans decided to halt the tribes here at Adrianople.
Rzymianie postanowili wydać im bitwę tutaj, pod Adrianopolem.
Now, with new video game technology, you are about to see this great battle as never before.
Dzięki grafice komputerowej obejrzycie tę bitwę jak nikt dotychczas.
The vast numbers of soldiers, the troop formations, how they fought, the battle was won.
Zobaczycie masy żołnierzy i wielkie formacje wojskowe. Dowiecie się, jak walczyli i jak zwyciężali.
Get the view the generals wish they had.
Poznacie tę bitwę w sposób, o jakim generałowie mogą tylko pomarzyć.
Now, on Decisive Battles.
Decydujące starcie. Gocka inwazja Rzymu.
By the end of the fourth century, the once mighty Roman Empire was in serious trouble.
Pod koniec czwartego wieku potężne niegdyś Imperium Romanum chyliło się ku upadkowi.
Economic collapse, barbarian raids, and civil war had brought it to its knees.
Kryzys gospodarczy, najazdy barbarzyńców oraz wojny domowe rzuciły je na kolana.
All Rome's frontiers were under pressure.
Walki trwały na wszystkich granicach.
The barbarians were at the gates.
Barbarzyńcy stali u bram.
Roman civilization was under threat.
Rzymska cywilizacja była zagrożona. Nie istniała władza centralna jak we wcześniejszych stuleciach.
There was not the centrality that we had seen in the seven uh, prior centuries. So it was more a conglomeration of peoples than it was a uniform language, a uniform culture, a uniform government that we'd seen in the past.
Państwo składało się z różnych ludów bez jednego języka, jednej kultury i wspólnych rządów.
To make it easier to rule and defend, the Roman Empire had been split into eastern and western halves.
By usprawnić rządzenie i obronę, Imperium Rzymskie podzielono na dwie części, wschodnią i zachodnią.
In three seventy-eight, the east was ruled by the Emperor Flavius Valens, and the west by his young nephew Flavius Gratian.
W roku trzysta siedemdziesiątym ósmym wschodem władał cesarz Walens, a zachodem jego bratanek, Gracjan.
According to the writings of Ammianus, a Roman officer at the time, Valens was fifty years old, an experienced commander.
Według Ammianusa, rzymskiego historyka i oficera, Walens miał pięćdziesiąt lat i był doświadczonym wodzem.
But he was lazy and getting fat, going blind in one eye.
Był jednak leniwy, tłusty i ślepy na jedno oko.
Gratian was also a skillful general, but only in his twenties.
Gracjan też był świetnym żołnierzem, ale miał zaledwie dwadzieścia lat.
Valens was jealous of his younger nephew's success in the West.
Poza tym Walens zazdrościł mu sukcesów na zachodzie.
Gratian, the nephew of Valens, who was young in his teens, then you had Valens himself, an older, more mature, but there was nobody on the scene who had fought in a series of campaigns over years and had the maturity of age and the vigor of youth.
Gracjan był bratankiem Walensa, miał zaledwie dwadzieścia lat. Walens był bardziej dojrzały. Nikt inny nie zdobył odpowiedniego doświadczenia. Nie cechował się mądrością wieku dojrzałego i wigorem młodości.
The Roman legions were now employed in a mainly defensive role, guarding the empire's borders.
Rola rzymskich legionów ograniczała się do obrony granic imperium. Goci byli koczownikami, którzy opuścili przeludnioną ojczyznę, prawdopodobnie w Skandynawii, i ruszyli na południe.
The Goths were a nomadic people who had wandered from their overcrowded homeland, most probably Scandinavia, and had traveled steadily Southward. For over a hundred years in the east, the Goths and the Romans had faced one another across the Danube River.
Przez setki lat żyli w pokoju oddzieleni od Rzymian szerokim Dunajem. Nie chcieli podbijać imperium.
They did not seek to have a chunk of the empire.
Chcieli tylko w nim zamieszkać.
They sought admission to the empire.
A to dlatego, że ich własne ziemie zostały zniszczone przez inne ludy.
And the reason they sought admission to the empire was that their world had been destroyed by the arrival of new peoples, primarily the Huns.
Głównie Hunów.
As the Goths' numbers grew into hundreds of thousands, they sought a new homeland, a place to settle, and they began to invade Roman territories.
Gotów były setki tysięcy. Szukali nowej ojczyzny, ziemi, na której mogliby się osiedlić. Zaczęli najeżdżać rzymskie prowincje.
In the end, the Romans granted the Goths refugee status and allowed them to cross the Danube.
W końcu Rzymianie nadali im status sprzymierzeńców i zezwolili na przekroczenie Dunaju.
There were no census data to project how many hundreds or thousands or tens of thousands of people might be coming in.
Nie było żadnych ograniczeń w liczbie imigrantów.
The commander on the scene would have been able to say to a boatload, sure guys, come on in, bring your wives and family.
Dowódca miejscowego rzymskiego garnizonu stwierdzał po prostu: jasne, zapraszamy z żonami i całymi rodzinami.
The Danube is a huge river, up to half a mile wide, but the Goths were desperate, so in three seventy-six, they climbed aboard small rafts, boats, even hollowed out logs and began to cross the swollen river.
Dunaj to wielka rzeka, ma kilkaset metrów szerokości. Goci byli zdesperowani. W roku trzysta siedemdziesiątym szóstym weszli na tratwy, łodzie i chybotliwe dłubanki, by pokonać rzekę.
Some of them even tried to swim.
Niektórzy płynęli wpław.
Hundreds drowned.
Setki utonęły.
But the horde finally crossed, and the Romans were alarmed with its size.
Kiedy stanęli na drugim brzegu, Rzymianie byli wstrząśnięci ich liczebnością.
They crossed the river.
Przepłynęli rzekę i rozbili obozowiska pod miastami.
They were encamped generally outside of these towns, and the food supplies ran out.
Wkrótce skończyła im się żywność.
According to our source, Ammianus Marcellinus, the Goths were so starved that rather than watching their children perish, they traded their children as slaves, sold them into slavery, and in return received dogs to eat.
Według Ammianusa byli tak wygłodniali, że woleli sprzedawać dzieci w niewolę, niż patrzeć na ich śmierć. W zamian dostawali psy, które zjadali. W granicach imperium zagościły tysiące bezdomnych, wygłodniałych i doskonale uzbrojonych uchodźców.
Thousands upon thousands of homeless, hungry, and heavily armed refugees camped inside the borders of the empire. A local Roman leader, Lupicinus, panicked and ordered the assassination of the Gothic leaders.
Dowódca rzymskiego garnizonu Lupicynus wpadł w panikę i nakazał zabójstwo gockich wodzów.
Lupicinus invited the leaders to a banquet, and the banquet was going to be their last banquet.
Lupicynus zaprosił wodzów na ucztę. Miała być ich ostatnią.
He set the stage for a massacre.
Zastawił pułapkę.
Some of the Gothic uh, commanders got out alive.
Kilku gockich wodzów zdołało uciec.
One of them was Fritigern.
Jednym z nich był Fritigern.
Several were killed, but Fritigern, the tribal chief, escaped and led the Goths in an open revolt.
Większość została zamordowana, ale Fritigern, wódz Wizygotów, uciekł i poprowadził gocką rewoltę.
They immediately attacked the nearest Roman garrison, Marcianople.
Natychmiast uderzył na najbliższy rzymski garnizon w Marcjanopolu.
Lupicinus and his legions blocked the way to the city.
Lupicynus i jego legioniści zablokowali drogę do miasta.
But instead of attacking along a wide front, the Goths formed into long columns.
Zamiast uderzyć szerokim frontem, Goci sformowali długie kolumny.
Driven on by hunger and anger, they smashed through the Roman line.
Rozwścieczeni głodem i zdradą przebili się przez linię Rzymian.
Lupicinus escaped,
Lupicynus uciekł.
but five thousand legionaries, most of his army, lay dead.
Pięć tysięcy legionistów, rdzeń jego armii, zginęło.
Gratian had an army in Rome, but that was nearly a thousand miles away.
Gracjan miał armię w Rzymie, ale miasto było odległe o ponad tysiąc pięćset kilometrów.
For now, Valens and his legions were all that stood between the barbarians and the end of the empire.
Na razie tylko Walens i jego legiony bronili Imperium Rzymskiego przed upadkiem.
In three seventy-eight A D, the Roman Empire is under threat from the Goths, a massive barbarian horde which has crossed the Danube and swamped Roman territory.
W roku trzysta siedemdziesiątym ósmym Imperium Romanum zagrażali Goci, barbarzyńcy, którzy przekroczyli Dunaj i osiedli na rzymskiej ziemi. dwadzieścia pięć tysięcy rzymskiej piechoty miało stawić im czoło tutaj, pod Adrianopolem we współczesnej Turcji.
twenty-five thousand Roman infantry would meet the invaders here, in Turkey, at Adrianople. The Goths' numbers were growing all the time as other refugee tribes joined them.
Szeregi Gotów wciąż rosły, dołączali do nich inni uchodźcy, w tym Alanowie ze swoją świetną jazdą oraz Hunowie.
Tribes such as the Alans, with large numbers of cavalry, and the Huns. Like a plague of locusts, the refugees were stripping the land.
Niszczyli wszystko na swej drodze, jak szarańcza. W końcu dotarli pod Adrianopol.
Finally, they reached the great city, Adrianople. Their first attack on the city failed.
Pierwsze uderzenie zakończyło się klęską.
Fritigern realized that without siege equipment, he would never capture the city and pulled his forces back.
Fritigern zrozumiał, że bez sprzętu oblężniczego nie zdobędzie miasta. Zarządził odwrót.
He also knew that while the Roman army had been in decline, it was still a formidable force.
Wiedział też, że mimo rozprzężenia rzymska armia wciąż stanowi poważną siłę.
Valens begins to prepare immediately to confront this force.
Walens natychmiast rozpoczął przygotowania do bitwy.
The next day, at about dawn, he marches out.
Wyruszył następnego dnia o świcie.
This time he marches out in battle order, with the cavalry in front, infantry in the middle, cavalry at the back, out the road.
Tym razem Rzymianie szli w szyku z kawalerią na przedzie i na tyłach, z piechotą w środku.
The Roman Emperor Valens had fifteen to twenty thousand men under his command.
Rzymski cesarz Walens miał od piętnastu do dwudziestu tysięcy żołnierzy.
He marched to meet the Goths outside Adrianople.
Chciał wydać Gotom bitwę pod Adrianopolem.
At the same time, his nephew Gratian left Italy with a small army.
W tym samym czasie Gracjan prowadził niewielkie siły z Italii.
The plan was that he and Valens would join forces and together drive the Goths back across the frontier.
Plan zakładał połączenie obu armii i wyparcie Gotów z granic imperium.
Valens camped outside Adrianople and sent his scouts on ahead to spy on the Goths.
Walens rozbił obóz pod Adrianopolem i wysłał zwiadowców w kierunku obozowiska Gotów.
They rode back with surprising news.
Przynieśli zaskakujące wieści.
This was no vast barbarian horde.
Nie było żadnej ogromnej hordy. Ich zdaniem Fritigern miał najwyżej dziesięć tysięcy ludzi.
They reckoned that Fritigern had no more than ten thousand men. Valens already outnumbered them by at least five thousand.
Wojska Walensa były o pięć tysięcy liczniejsze.
Valens had to make a quick decision.
Walens musiał podjąć decyzję.
If he attacked now, he would stand a good chance against a small force.
Jeśli uderzy od razu, ma szansę rozbić wroga.
His battle-hardened legions could scatter the poorly disciplined tribesmen.
Jego weterani zmiotą niezdyscyplinowanych barbarzyńców.
And there was another attraction.
Liczyło się coś jeszcze.
If he won the battle now, he wouldn't have to share the glory of victory with Gratian.
Jeśli Walens zwycięży sam, nie będzie musiał dzielić się sławą z Gracjanem.
My guess is that the Emperor Valens actually had an abiding jealousy of his nephew.
Cesarz Walens był zazdrosny o sukcesy bratanka. Oficerowie Walensa namawiali go na atak.
A group of Valens' generals urged him to attack, but his cavalry commander urged him to wait for Gratian.
Dowódca jazdy nalegał jednak, by czekać na Gracjana, który w liście prosił stryja o chwilę zwłoki.
And in a letter, Gratian himself warned Valens to wait a short time.
We have the classic situation in which Valens receives a message from Gratian which says, please wait in dealing with the problem because I'm coming to help.
Klasyczna sytuacja. Walens dostaje list od Gracjana, który prosi, by cesarz poczekał z bitwą na przybycie wojsk bratanka.
While the argument raged, Fritigern sent a Christian priest with an offer of peace in exchange for land for the Goths.
Kiedy trwały dyskusje, Fritigern wysłał chrześcijańskiego kapłana z propozycją pokoju w zamian za ziemię dla Gotów.
It may have been a genuine offer, or he may have been stalling for time, waiting for reinforcements.
Nie wiemy, czy była to szczera oferta, czy po prostu chciał zyskać czas na ściągnięcie posiłków.
But Valens decided to fight.
Worst possible solution was simply to confront the Goths himself uh, with a single army uh, in a way that favored the, the enemy tactically, and that's what he did.
Walens postanowił uderzyć. Natychmiastowy atak był najgorszym rozwiązaniem, dawał przeciwnikowi duże szanse zwycięstwa. Walens podjął tę decyzję, ponieważ był zazdrosny.
It was because he was jealous and wanted the glory for himself.
August ninth, three seventy-eight was a blisteringly hot day.
dziewiątego sierpnia trzysta siedemdziesiątego ósmego roku był upalnym dniem.
Valens left his baggage train and the imperial treasure inside the walls of Adrianople and marched at the head of his army to meet the Goths.
Walens zostawił tabory i cesarski skarbiec za murami Adrianopola, po czym ruszył na spotkanie Gotów.
The Goths were a people on the move, families, women, children, slaves, and captives.
Goci byli koczownikami. Podróżowali z całymi rodzinami, z kobietami, dziećmi i jeńcami.
When traveling, their baggage train alone stretched six miles.
Ich tabory miały aż dziesięć kilometrów długości.
Now, as they prepared for battle, the Goths made good use of these wagons.
Przed bitwą wykorzystywali wozy, ustawiając je w krąg.
They drew them up in a circle.
Podobnie postępowali pionierzy na Dzikim Zachodzie, chroniąc się za kręgiem wozów przed atakami Indian.
Like the early Western settlers in the United States, they drew their wagons into a circle to defend against attacking Indians.
A nomadic people uh, travels civilian and soldier alike, and in the evening they circle the wagons and they yoke the tongue of the wagon uh, with one another, and therefore they can create a de facto fortified position very quickly and instantaneously in a way that even the Roman army could not.
Koczownicy podróżują całymi rodzinami. Wieczorem ustawiają wozy w krąg, łączą je i w ten sposób tworzą prowizoryczną pozycję obronną. Robią to bardzo szybko, o wiele szybciej niż Rzymianie.
It gave impetus to the soldier to fight with the idea that if he lost, he wouldn't just lose the battle, he would lose his livelihood, maybe his family.
Poza tym wojownik walczy nie tylko dla siebie. Jeśli przegra, zginie także jego rodzina. To musiała być silna motywacja.
So it was a very effective concept.
The Goths only used the wagon circle as a fallback position.
Goci chronili się za wozy tylko w chwilach zagrożenia.
They preferred to fight in the open, on the plain, plenty of room to maneuver.
Woleli walczyć na otwartym terenie, gdzie nic nie utrudniało manewrowania.
The Roman army which faced the Goths still resembled the army of Julius Caesar and the Rome of four hundred years earlier.
Rzymska armia, która stanęła naprzeciw Gotów, wciąż przypominała armię sprzed czterystu lat, z czasów Juliusza Cezara.
The troops at the Battle of Adrianople were basically your standard infantry of the late Roman Empire.
Pod Adrianopolem walczyła standardowa rzymska piechota późnego Cesarstwa Rzymskiego.
They would have been armed with weapons that Julius Caesar would have recognized, but they would have been different.
Legioniści nosili broń, którą Cezar z pewnością by rozpoznał. Różnice były niewielkie.
The shield was a different shape.
Tarcze miały nieco inny kształt, miecze były trochę dłuższe.
The sword was a bit longer. The armor was essentially the same as in the days of Julius Caesar.
Ale już pancerze były takie same jak w czasach Juliusza Cezara.
Fritigern moved his troops into formation,
Fritigern ustawił swoich ludzi w szyku przed kręgiem wozów.
well out in front of the wagon circle. But he had no intention of fighting.
Nie zamierzał walczyć.
He was playing for time, preparing a trap for his Roman enemies.
Grał na zwłokę, przygotowując pułapkę na Rzymian.
three seventy-eight A D.
Rok trzysta siedemdziesiąty ósmy.
In what is now Turkey, the legions of Rome's Eastern Empire are fighting to save their land from invasion by the Goths.
Na terenie współczesnej Turcji legiony wschodniego Imperium Rzymskiego bronią ojczyzny przed najazdem Gotów.
The two armies faced each other outside the walls of Adrianople.
Obie armie spotkały się pod Adrianopolem.
But the Goth leader Fritigern was determined to keep Rome waiting.
Wódz Gotów Fritigern chce opóźnić bitwę i gra na zwłokę.
He was playing for time as large numbers of his cavalry were scattered, foraging for grass and food.
Większość jego jazdy jest poza obozem, szukając żywności i paszy dla zwierząt.
This was August in the Balkans.
Był sierpień, bałkańskie pastwiska opustoszały.
There's nothing to eat for horses. They were in the nearby ravines, uh, pasturing their horses.
Konie kawalerii Fritigerna pasły się w wąwozach.
This was why the Roman scouts had seen few cavalry and underestimated the Goth numbers at only ten thousand.
Dlatego rzymscy zwiadowcy nie zauważyli gockiej jazdy i ocenili wojska Fritigerna zaledwie na dziesięć tysięcy.
When the outlying cavalry returned to the army, its numbers would swell by thousands more.
Kiedy kawalerzyści wrócili, liczebność jego armii znacznie wzrosła.
Fritigern stalled by once again sending an envoy to Valens, pretending that he wanted to open peace negotiations.
Fritigern wysyłał posłańców do Walensa. Udawał, że chce negocjować.
While the coming and going continued, the Roman soldiers stood around in the burning heat.
Kiedy trwały rozmowy, rzymscy legioniści stali w palącym słońcu.
Why Valens bothered with negotiations is anybody's guess.
Nie wiemy, dlaczego Walens kontynuował negocjacje.
Perhaps he realized the Goth army was bigger than he thought.
Może zauważył, że Gotów jest o wiele więcej niż sądził.
But then without warning, the battle began.
Potem zupełnie bez ostrzeżenia wybuchła bitwa.
An elite Roman cavalry unit and a band of archers had been skirmishing with the Goth right wing.
Oddział elitarnej rzymskiej kawalerii oraz lekkozbrojni toczyli potyczkę z Gotami na prawym skrzydle.
The Roman skirmishers were troops who moved out in front of the main force, probing the enemy line for weaknesses.
Zadaniem lekkozbrojnych było wyszukiwanie słabych miejsc w liniach przeciwnika.
But they chose to attack just as Fritigern's cavalry reinforcements arrived.
Uderzyli jednak w chwili, kiedy przybyła jazda Fritigerna.
The skirmish became a full-blown battle.
Potyczka zmieniła się w otwartą bitwę.
Gothic cavalry was nomadic, and that would mean that although the horses themselves would not be as large or as well protected as Central European horses and cavalrymen, they would be more mobile.
Goci byli koczownikami. Ich konie, choć o wiele mniejsze i gorzej chronione niż konnica Rzymian, były wytrzymalsze i zwrotniejsze. Jazda Fritigerna rozbiła lekkozbrojnych i zmusiła ich do odwrotu.
Fritigern's new cavalry cut through the skirmishers and sent them into headlong retreat.
The battle had started so suddenly that the Romans were still getting into formation.
Bitwa rozpoczęła się nagle. Rzymianie wciąż formowali szyk.
Valens had marched for a number of hours that day.
Legioniści Walensa przemaszerowali wiele kilometrów.
It was hot. His men had no water.
Było gorąco, nie mieli wody.
If he had have stopped, assembled his army in a uniform manner, then he probably would have had a lot better luck.
Gdyby zatrzymał się i uporządkował sytuację, może miałby większe szanse na zwycięstwo.
An eight-mile march means, of course, that his army arrives relatively tired.
Ponad dziesięciokilometrowy marsz sprawił, że żołnierze byli zmęczeni. Byli głodni, panował skwar, a dotarli na miejsce bitwy w południe.
They're hungry. It's a very hot day. By the time they get there, it's gone midday.
Sensing weakness, Fritigern launched a cavalry attack along the entire Roman line.
Widząc słabość wroga, Fritigern wysłał jazdę do frontalnego ataku.
There was chaos in the ranks.
W szeregach Rzymian wybuchł chaos, zaczęli się cofać.
The whole Roman army seemed to be in retreat, but then slowly began to rally.
Po jakimś czasie opanowali sytuację, dodając sobie odwagi.
The soldiers shouted encouragement to one another. The fighting spread like wildfire, with thousands of arrows and javelins raining down on the Roman ranks.
Walka była zacięta. Na Rzymian spadły setki włóczni i strzał.
The Goths held their formation, but the Roman army began to disintegrate into separate fighting units.
Goci utrzymali szyk. Legioniści zostali rozbici na odosobnione grupy.
They had the big disadvantage that they were surrounded and they were hot.
Mieli kłopoty, byli otoczeni, bliscy paniki.
The retreating Roman horsemen raced back through their own ranks, causing panic among the remaining cavalry, most of which galloped away.
Uciekająca rzymska jazda wpadła na własne szeregi, wywołując chaos. Reszta kawalerii także rzuciła się do ucieczki.
Fritigern's infantry was drawn up in great columns.
Piechota Fritigerna nacierała w kolumnach.
Now they charged headlong and smashed into the Roman ranks like human battering rams.
Goci uderzyli w poszarpane linie Rzymian jak olbrzymie tarany.
Hand-to-hand slaughter began.
Rozpoczęła się rzeź.
The key to remember, they were an individual tribal uh, force that put more emphasis on individual kills, individual prowess in battle, rather than marching in time, advancing on order.
Trzeba pamiętać, że to byli barbarzyńcy, dla których najbardziej liczyła się indywidualna waleczność i sława. O wiele bardziej niż uporządkowane natarcie w szyku.
The handful of Roman cavalry who remained on the left wing were forced back by the Goths, fled in confusion.
Reszta rzymskiej jazdy, która wciąż walczyła na lewym skrzydle, została zmuszona do odwrotu.
With the Roman left flank now fully exposed, the Goth cavalry moved in.
Kiedy Rzymianie odsłonili flankę, Goci natychmiast zaatakowali.
Without cavalry support, the Roman army was being pressed together on all sides.
Pozbawiona wsparcia kawalerii, rzymska piechota walczyła w okrążeniu.
The battle was at two o'clock in the afternoon.
Bitwa rozpoczęła się około godziny czternastej.
It was hot. It was a hundred degrees Fahrenheit.
Było gorąco, prawie czterdzieści stopni Celsjusza.
Soldiers started at dawn, force marched, hadn't eaten, no noon meal.
Żołnierze wymaszerowali o świcie, nie jedli.
And they were surrounded and cut down.
Zostali otoczeni i wycięci.
A first-hand account about the last moments of the battle were recorded by the Roman officer and historian, Ammianus.
Źródłem informacji o ostatniej fazie bitwy jest rzymski historyk i oficer Ammianus Marcellinus.
Dust arose in such clouds as to hide the sky, which rang with fearful shouts.
Chmury kurzu zasłoniły niebo rozbrzmiewające przeraźliwymi krzykami.
In consequence, it was impossible to see the enemy's missiles in flight and dodge them.
Nie widzieliśmy, skąd nadlatują wrogie pociski. Nie mogliśmy się więc schować.
All found their mark and dealt death on every side.
Wszystkie trafiały w cel i siały śmierć.
The barbarians poured on in huge columns, trampling down horse and man and crushing our ranks, so to make orderly retreat impossible.
Barbarzyńcy nacierali w wielkich kolumnach, obalając ludzi i konie. Rozbijali nasze szeregi, czyniąc odwrót niemożliwym.
Ammianus has a very vivid description of heads flying, limbs cut off, and the chaos, the dust, the panic, the shouting, the screaming of what happens when you have several thousand men who know they're gonna die and there's no way out.
Ammianus zostawił barwny opis odcinanych głów i kończyn, chaosu, kurzu i paniki. Opisał śmierć kilku tysięcy ludzi, którzy wiedzieli, że nie zdołają się wydostać. To była masakra.
The slaughter was terrible. By the end of the battle, two-thirds of the Roman army, at least ten thousand men, had died.
Zginęło przynajmniej dziesięć tysięcy Rzymian, dwie trzecie ich armii.
Among them was Valens.
Jednym z poległych był sam Walens.
The emperor died either on the battlefield or he got away a brief moment to a farmhouse nearby that was set fire, and he was cremated.
Cesarz albo zginął na polu bitwy, albo zdołał schronić się w pobliskiej szopie, która potem spłonęła.
And anyway, he didn't see the sunset on the ninth of August.
Jakkolwiek było, nie doczekał wieczora dziewiątego sierpnia.
An emperor was dead, and the Goths were victorious.
Cesarz nie żył, Goci zwyciężyli.
When Gratian heard of the defeat, he turned and headed back to his own Western Empire.
Na wieść o klęsce Gracjan zawrócił ku swym ziemiom na zachodzie.
But he could not turn his back on the Gothic threat.
Nie mógł jednak zlekceważyć rosnącego zagrożenia.
Their victory at Adrianople showed other tribes that the Romans could be defeated and that there was land to be grabbed within the empire.
Zwycięstwo pod Adrianopolem pokazało innym plemionom, że Rzymianie nie są niepokonani i że na imperium można wymusić ustępstwa.
After Adrianople, the Roman legions never regained their old dominance over the barbarian invaders.
Po Adrianopolu rzymskie legiony już nigdy nie odzyskały przewagi nad barbarzyńskimi najeźdźcami.
Adrianople was significant for a variety of reasons. One, a Roman emperor himself was at the battle and was killed in the battle, and his body wasn't even found.
Adrianopol był ważny z wielu powodów. W bitwie zginął cesarz, jego zwłok nigdy nie odnaleziono.
And it gave the impression that East would not work with the West, as happened at this battle, and that a tribal nomadic people and a battle of shock, hand-to-hand warfare, showed greater battle prowess and individual courage.
Poza tym powstało wrażenie, że współpraca Wschodu z Zachodem staje się coraz trudniejsza. Barbarzyńcy wykazali się zdolnościami bojowymi i odwagą, które wstrząsnęły Rzymem.
So it sent a ripple effect through the emperor that either Romans could not or would not fight to protect their borders.
Okazało się, że Rzymianie nie potrafią już skutecznie bronić swoich granic.
For the next thirty years, the conflict raged on in Turkey, neither side capable of defeating the other outright.
Konflikt na terenie Turcji trwał jeszcze trzydzieści lat. Żadna ze stron nie była dość silna, by pokonać przeciwnika. Najeźdźców było jednak coraz więcej.
But the invading tribes steadily grew in number, until in four oh nine, the Goths finally broke through.
Wreszcie w roku czterysta dziewiątym Goci przełamali rzymską obronę.
They poured west into Italy, and in four ten captured and burned the city of Rome.
Uderzyli na Italię i w roku czterysta dziesiątym złupili Rzym.
seven hundred years of Roman civilization finally came to an end.
siedemset lat rzymskiej cywilizacji dobiegło końca. Wersja polska Studio Publishing na zlecenie Amercom S A. Tekst Marcin Skrobosz. Czytał Andrzej Leszczyński.